Czy przydarzyło wam się kiedykolwiek, że wasze skrzynki w Minecrafcie zostały okradzione? Nie martwcie się, ja mam na to rozwiązanie. Najlepszym rozwiązaniem na okradanie skrzynek jest nieposiadanie żadnych skrzynek. Problem numer dwa. Czy zdarzyło wam się kiedykolwiek, że wasza baza została zniszczona? Najlepszym rozwiązaniem na niszczone bazy jest nieposiadanie żadnej bazy. Czy jednak mimo tego, że wasza baza jest zbudowana na górze i jest wam bardzo zimno, to i tak kradną wam itemy z workbencha? Nie martwcie się, ja mam na to rozwiązanie. Bardzo prosty system alarmowy, który będzie nas e, informował o wszystkich nadchodzących przeciwnikach, którzy mogą chcieć coś nam zrobić i naszemu workbenchowi. Należy tylko znaleźć noteblokę, postawić go tutaj i czekać, aż, aż nasz przeciwnik spróbuje nas okraść. Na potrzeby tego, na potrzeby tej pułapki ja odejdę daleko i zostawię tutaj kamerę, która będzie wszystko nagrywać.
Ty, ty, dobra. Góra, góra, dobre miejsce, żeby zbudować bazę. Hmm. Czy nikt mnie stąd nie zauważy? Nie widzę żadnych śladów cywilizacji stąd, co dobrze... O, workbench. Workbench, tak, tam mogą być bardzo wartościowe itemy, których mogę później wykorzystać, żeby rajdować inne bazy. Teraz tylko po cichu podejść, żeby nikt nie usłyszał. O Boże, nie, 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 cicho. Cicho.
Okej.
Dobra.
Odbyłem swoją długą podróż. Miejmy nadzieję, że moja baza... Jest! Moja baza cały czas stoi! Jak widzicie, tylko alarm został zniszczony, ale to jest cena, którą jestem w stanie ponieść. Nasz workbench jest cały czas pełny itemów. Nic nam nie ukradli. Jak widzicie, nasz alarm zadziałał. Czy zdarzyło wam się kiedyś, że chcieliście ściąć drewno, ale było trochę za dużo drzew i wasza diamentowa siekiera trochę sobie z nimi nie radziła? Mam dla was rozwiązanie. Czy próbowaliście kiedyś zbudować bombę nuklearną? Nie? Dobra, w takim razie wam pokażę, jak ją zbudować. Po pierwsze, włączcie swój jetpack i polećcie w dogodne miejsce, w którym będziecie ją mogli zbudować. To miejsce się nada. Po drugie, musicie bardzo powoli i dokładnie umieścić ładunek wybuchowy. Inaczej może on przedwcześnie wybuchnąć. Po trzecie, system opóźnienia. Jeśli nie, nie uda wam się odejść wystarczająco daleko, to możecie wybuchnąć razem z bombą, a tego byśmy nie chcieli. Poza tym wtedy nie będziemy mogli zebrać drewna. Po trzecie, zapłon. Bomba nie wybuchnie bez dobrego zapłonu, więc trzeba postawić coś, co jest gwarantowane, że zadziała. Tak jak blok redstone'a. Kiedy już postawicie swój blok redstone'a, ostatnia rzecz, którą wystarczy zrobić, to postawić e, zapalnik i nasza bomba powinna wysadzić cały las, dając nam dużo drewna. Kiedy już cała wasza bomba nuklearna została uzgodniona z naukowcem, możecie kontynuować. Wystarczy podłożyć zapalnik i uciekać, gdzie pieprz rośnie. Kiedy efekty bomby przejdą już bokiem, będziecie mogli zobaczyć, że cały las został zebrany i macie teraz dużo drewna. Problem rozwiązany.